Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Miło mi również powitać na stanowisku komentatorskim Włodzimierza Szaranowicza.
Witam Państwa i zapraszam na wspaniałe widowisko.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
Mam nadzieję, właśnie rozpoczęli, że przed nami emocjonujące 90 minut. Ranocchia, Aquilani, Daniele De Rossi, Marchisio, Aquilani. Niebezpiecznie w polu karnym. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Groźnie, ale zdążyli na czas. Aquilani! Niemożliwe!
Niemożliwe!
Nie ma bramki!
Niesamowite.
Piłka przechwycona przez Pirlo. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Andrea Pirlo widzi wszystko, ma znakomite wyczucie. Spójrzmy, bo to playmaker najwyższej światowej klasy. Mata. Xavi. Kapitalne zagranie. Jest okazja, minimalnie nieudanie. Giuseppe Rossi. A teraz Xabi Alonso. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Świetnie zagrał. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Kapitalnie bramkarz. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Ależ wolej!
Nie trafił.
Nie trafił! Niemożliwe!
A jednak coś się stało.
Nie wiem, czy państwo wiecie, że Mistrzostwa Europy to rozgrywki, które ciągle się zmieniają.
Najpierw
No, musi być bramka! Iniesta walczy, by nie oddać piłki. I mamy gola, proszę państwa! Spójrzmy na powtórkę, na tę składną akcję całego zespołu.
i w efekcie bardzo ładna bramka. Znakomity popis umiejętności. Obrońcy nie potrafili go nawet dogonić.
Xavi. Silva. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Aquilani. Ależ ładne techniczne zagranie. No dobrze to sędzia wychwycił. Minimalny spalony. Mata. A teraz Xabi Alonso. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No uderzając z tej, zmusił go do wysiłku, ale świetna obrona.
Ten strzał był naprawdę dobry, ale bramkarz zachował się fantastycznie.
A teraz Xabi Alonso. Udanie. Xabi Alonso. Zdecydował się na strzał. Nie ma gola. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. A teraz Xabi Alonso. Iniesta do boku. Albiol. Ale znakomicie rozgrywają. Xabi. Dobrze dograł. Będzie strzelał? Ach, nie ma bramki, ale podanie, które doprowadziło do tej sytuacji, pierwsza klasa.
Nawet więcej, ekstra klasa, chociaż niekoniecznie polska.
Cassano. Xavi. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Fabregas. Giuseppe Rossi. Końcowy gwizdek po pierwszych 45 minutach. Właśnie rozpoczęła się druga połowa. Iniesta. Silva. Fabregas. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Silva podaje z powrotem. Xavi. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Xabi Alonso. Fabregas. W ostatniej chwili przejęli. Czy to wykorzysta? Gol dla Hiszpanii, brawo! Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie. Andrea Pirlo. Marchisio. Pirlo znowu przy piłce. Aquilani. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. No teraz mają szansę. Niemożliwe, spudłował.
Zawsze strzelał tak dobrze.
Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Criscito. Marchisio. Sędzia przyznaje rzut wolny za to zagranie ręką.
Rany boskie, w takim miejscu naprawdę on jest szalony.
Podwójna zmiana, rezerwowi wchodzą do gry. I już rozpoczęli z rzutu wolnego. Tuż, tuż obok bramki. Mata. Iniesta. Uderzenie w stronę bramki. Ależ piękna bramka.
Mamy powtórkę kolejnej bramki. Przewaga Hiszpanów znowu się powiększa.
Zmiażdżyli dzisiaj rywali, prowadzą bardzo wysoko. Świetna akcja w wykonaniu tego zawodnika. Nie dał szans ani obrońcom, ani bramkarzowi.
Maggio. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. No, będzie gol tuż obok słupka.
Z ogromną łatwością ograł obrońców, jednak troszeczkę pogubił się przy strzale.
No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Pedro. I po odbiorze strata piłki. Świetne podanie. Fabregas. Szansa po strzale głową. Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Chęci mają, ale skuteczności za grosz.
Nie wiem, co powiedzieć, ale wyraźnie brakuje im zimnej krwi.
Obie drużyny wprowadzają rezerwowych. Tracą piłkę. Andrea Pirlo. Giuseppe Rossi. Podał do partnera. Może być groźnie. Zagrał piłkę głową. Szkoda, daleko od bramki.
Powinien był trafić z tego miejsca.
Puyol. Iniesta. Javi Martinez. Xavi niedokładnie, no i rywale przejmują. To może być bramka. Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Słowa uznania dla bramkarza. To już koniec meczu. On wciąż nie puścił gola, mimo tylu sytuacji.
Xavi. Fabregas. O takich zagraniach powiadał klasyk: ty do mnie, ja do ciebie.
Tak, grają dzisiaj rzeczywiście precyzyjnie.
Ależ piękna bramka dla Hiszpanii.
Można powiedzieć, że praktycznie w pojedynkę demoluje drużynę rywala. Hat-trick.
Cudowna bramka, ale widać wyraźnie różnicę klas w tym meczu.
Montolivo. Koniec spotkania. Rzadko widujemy takie mecze towarzyskie.
Tak, rzeczywiście, jakby było to spotkanie o punkty.
Byliśmy świadkami zapierającego dech w piersiach spotkania. Rzadko są takie mecze jak to dzisiejsze spotkanie. Szkoda, że to już koniec. Żegnam się z Państwem, komentował Dariusz Szpakowski.